Posłuchaj zagadek, a następnie spróbuj odgadnąć. Podziel dany wyraz na sylaby oraz na głoski. Większe niż kury, ale nie kaczki. Z daleka już słychać ich gulgot dziki. Kto tak gulgocze, to... Mieszka w chlewiku, kąpie się w błocie. Ogonek ma jak różowa sprężynka. Gdy zachrumka, gdy zakwika, każdy pozna, że to... Chociaż bywa czarno-biała i zieloną trawę zjada, mleko daje śnieżno-białe, zagadka to nie lada. Przed deszczem się w oborze chowa i głośno muczy. Wiesz, kto to? Gdaczek grzebie to nie bajka, znosi dla nas pyszne jajka. Kare, gniade, białe, siwe, każdy z nich ma piękną grzywę. Na kopytach ich podkowy, czasem warkocz na ogonie, zarżą, gdy dać im marchewkę. Czy odgadłeś już, że to są? Co to za ptak? Pływa po stawie i kwacze kwak, kwak. W każdej wsi jest taki budzik, który co dzień wszystkich budzi. Tak cichutko chodzi, że nikt go nie słyszy i dlatego bardzo boją się go myszy. Ostre rogi, długa bródka, nie wpuszczaj jej do ogródka. Po podwórku sobie chodzi i kurczęta żółte wodzi.
Tak.
Tłustego mleka da nam na serek i ciepłej wełny da na sweterek. Za kości rzucone dziękuję ogonem. Nad rzeczułką wartką kto to drepce z dziatwą, żółte nóżki ma, gę, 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 ga.